Siema, tu Kapi i dziś pokażę Wam, jak zrobić najprostszy i najszybszy zegarek w Minecraft. Oto on. Działa tak. Dobrze, przejdźmy do budowy. Potrzebne materiały to jedna wajcha, jedna pochodnia czerwona, jeden repeater, stack redstone'u, jeden note block, jeden lepki piston i jeden blok redstone'owy. No to budujemy. Jeden repeater kładę tu, drugi tu, trzeci tu i czwarty tu. To wszystko łączę redstone'em. Powinno to wyglądać tak. Potem możemy sobie gdzie chcemy, to jest dowolne, odprowadzić redstone'em do noteblocka. Potem możemy sobie położyć gdzieś tu albo tu, a ja tu kładę. Kładziemy lepki piston, tu kładziemy blok redstone'owy, odprowadzamy to redstone'em. Możemy gdzie chcemy, ja na przykład sobie tu poprowadzę. To mechanizm skończony, teraz pokażę Wam, jak działa. Oj, przepraszam. Nie wyszło. Teraz powinno być. O. Możemy to sobie doprowadzić na przykład do domku i wtedy jak ktoś nam się, na przykład taki alarm, ktoś nam się włamie do domku i... A alarm pokażę w następnym odcinku. Możemy sobie to zrobić wolniejsze, jeszcze wolniejsze i wolniejsze. Ale ja akurat będę miał bardzo szybkie. O. I wtedy tylko pociągamy za wajchę i to się samo wyłącza. Dziękuję za obejrzenie. Cześć.